Witamy serdecznie w studio laureatów pierwszej edycji konkursu Innowacji Dydaktycznych zorganizowanego przez Centrum Nowoczesnej Edukacji. Pan Filip Kutt, Michał Michna, Roland Ryndzionek i Łukasz Sienkiewicz, autorzy projektu Wirtualne Laboratorium Maszyn Elektrycznych. Czego dotyczy projekt, na jakim wydziale, jaka innowacja jest wprowadzana?
Tutaj akurat przynieśliśmy eksponat takiego wirnika maszyny. <clears throat> Z zewnątrz wydaje się, że jest to dość proste, prosty element, trochę metalu, ale jakbyśmy to zaczęli rozcinać, rozbierać na elementy częste, czy składowe, to by się okazało, że wewnętrzna budowa tego urządzenia jest dość skomplikowana i technologia wykonania takiego elementu jest, no to jest skomplikowany proces technologiczny, który był doskonalony latami, który pozwala na to, żeby teraz tego typu maszyny napędzały no, w zasadzie przemysł cały. Tak? I studentom ciężko jest wytłumaczyć czasami. Ja mam taką, taki problem, jak tłumaczę pewne rzeczy, że ja sobie jestem w stanie to zwizualizować w głowie dość łatwo. Natomiast nie wiem, czy studenci to wizualizują sobie tak, jak ja to widzę, we, w, w, tak jak ja to widzę, powiedzmy, w, w głowie. Stąd narodziła się idea jakby zbudowania takiego wirtualnego laboratorium, gdzie studenci by widzieli w wirtualnej rzeczywistości to, co tak naprawdę ja widzę w głowie. O to chodziło tutaj między innymi.
Zajęcia zdalne, które prowadzimy od ostatnich dwóch lat, też nam chyba uświadomiły fakt, że studenci nie zawsze są przygotowani na to, żeby przyjąć wiedzę. To znaczy, że jak on przychodzi na wykład na godzinę ósmą czy siódmą trzydzieści, to jednego dnia rozumiem, że ma taki nastrój, taką, e, tak, no, nastrój, tak, żeby tą wiedzę przyjąć i móc rzeczywiście coś z tego wykładu e, uzyskać, a no, czasami po prostu jest zmęczony, nie jest na to przygotowany, w związku z czym myślę, że te wszystkie nasze działania takie, żeby umieścić część wiedzy w internecie, ale też w tej atrakcyjnej formie zajęć tutaj z, z wirtualną rzeczywistością, pozwalają studentom przyswajać tą wiedzę wtedy, kiedy oni chcą. Tak, to jest, nie muszą tego, znaczy no mogą oczywiście, czy powinni na wykładzie pewnie przyjąć pewne podstawy, ale kiedy będą mieli ochotę, mogą do tego wrócić, mogą w spokojnym, takim swoim otoczeniu podejść do tego i, i do, tej, do tej wiedzy i spróbować to wszystko sobie jeszcze raz powtórzyć, przyswoić. To też jest dla nas ważne. My również te zajęcia prowadzimy na laboratorium, ale jak Państwo sobie pewnie są w stanie wyobrazić, laboratorium maszyn elektrycznych to nie jest ciche miejsce. Tak, i wtedy próba wytłumaczenia czegokolwiek studentom, no owszem, fajnie, to wszystko działa, pokazujemy jak działa, ale W, te, w tej takiej atmosferze hałasu i to zawsze rzeczywiście ten T V R nam ma pomóc, <clears throat> pomóc właśnie stworzenia takich warunków troszkę bardziej no, no, prywatnych, takich przyjemnych właśnie, przyjemnych do tego, żeby tą wiedzę, wiedzę przyswajać.
I co zmieni się dla studentów podczas zajęć?
Nie chcielibyśmy tutaj wprowadzać, tak jak powiedziałem, rewolucyjnych zmian. Idea laboratorium, wykładu nadal jest elementem kluczowym tutaj. Tak? Praktyczne podejście maszyny elektryczne to jest specyficzny przedmiot w takim sensie, że wymaga takiego praktycznego podejścia. To tak jak Michał wcześniej mówił, że w laboratorium jest hałas, ale to jest też element jakby dydaktyki. Studenci pracując przy maszynie słyszą, jak ona jest obciążona, że pracuje, hałas jest inny niż jak nie jest obciążona. Tak? Są w stanie sobie no, poczuć to, czują drgania, czują zapach niejednokrotnie dobywający się z tej maszyny. Bardzo ciężko jest to w ramach zajęć teoretycznych odtworzyć. I te laboratorium, wirtualne laboratorium maszyn elektrycznych ma być takim początkiem próby odtworzenia pewnych e, sytuacji, które w ramach laboratorium takiego rzeczywistego, z czym studenci w ramach laboratorium rzeczywistego mają do czynienia. Czyli wyobraźmy sobie studenta, który e, chciałby sprawdzić, czy maszyna, jeżeli ulegnie na przykład jakiemuś uszkodzeniu, albo e, dajmy na to, jeżeli byśmy ten wirnik włożyli krzywo, czy ona będzie w stanie się kręcić. Jeżeli ten wirnik wysuniemy, na przykład w maszynach z magnesami trwałymi jest dość specyficzne zjawisko, gdzie przez to, że tam magnesy trwałe są, ten, tego wirnika nie można tak po prostu wyciągnąć, on chce sam z powrotem wskoczyć do tej maszyny. Jeżeli student założy te gogle i zacznie sobie rozbierać maszynę i zobaczy, że w przypadku jednego typu maszyny on może ją rozebrać bez problemu, może wyciągnąć sobie wirnik i włożyć go z powrotem, a w przypadku innego typu maszyny nagle nie może tego wyciągnąć. I to można emulować właśnie z wykorzystaniem tych gogli. Także student, próbując wyciągać coś, będzie po prostu, no, mimo rozciągania tych rąk w wirtualnej rzeczywistości, miejmy nadzieję, że nic w pokoju nie uderzy, nie będzie w stanie fizycznie rozebrać pewnego elementu maszyny, będzie musiał wykorzystać narzędzia chociażby jakieś, tak? I poznając tą budowę maszyn taką praktyczną, którą często, ciężko jest odtworzyć w laboratorium, ponieważ my nie mamy wszystkich możliwych kombinacji maszyn, które można spotkać w przemyśle, to student jakby będzie w stanie zobaczyć, jak to w rzeczywistości działa. Tak? Żeby rozebrać pewną maszynę, musi wykorzystać konkretne narzędzie. Żeby ta maszyna się obracała, musi fizycznie, w tej wirtualnej, fizycznie, no, w wirtualnej rzeczywistości umieścić wirnik w odpowiednim miejscu, tak?
podłączyć przewody do samej maszyny w odpowiedniej kolejności. Jeżeli zrobi błąd, to może się okazać, albo w czasie pracy maszyny odłączy jakieś przewody, może się okazać, że ta maszyna po prostu się rozpędzi do takiej prędkości, że się rozpadnie. Fizycznie bardzo ciężko to pokazać w laboratorium, bo nie możemy, można to pokazać, ale raz i może to się skończyć niebezpiecznie.
Można to pokazać, ale raz.
Natomiast w wirtualnej rzeczywistości możemy pokazać, jakie zachowania spowodują, że ta maszyna w bardzo krótkim czasie może stać się bombą po prostu, tak?
Tak, to jest...
I możemy to emulować w postaci właśnie no, wirtualnej rzeczywistości fizycznych takich, powiedzmy, nie chcę mówić odpadających kończyn, ale no generalnie eksplozji jakiejś, tak?
Tak, tak.
Mhm.
Tak, to są, to jest bardzo ważny aspekt, o którym tutaj Filip powiedział, to znaczy generalnie my zdajemy sobie sprawę, że najłatwiej się uczyć przez błędy.
Mhm.
Tak, jak coś zepsuję, no to generalnie nauczę się tego do końca życia, że zepsułem i dlaczego, no oczywiście dlaczego to zepsułem. W związku z czym, no oczywiście powtórzenie tych wszystkich błędów, uszkodzeń, awarii w trakcie zajęć laboratoryjnych, zwłaszcza w takiej formie kontrolowanej, jest właściwie niemożliwe. Tak? To jest i kosztowne, no i też technicznie pewnie niemożliwe. Stąd myślę, że też bardzo ważnym aspektem tego, co student będzie mógł zobaczyć i zrobić przez te gogle V R, to jest to, że będzie mógł popełniać błędy i będzie mógł coś zepsuć. Tak? Wtedy, kiedy będzie mógł coś zepsuć, zbroić, nie przeczytać instrukcji, tylko uruchomić bez instrukcji, żeby się zepsuło. Myślę, że to też jest taki ważny aspekt no, próby poznania tego, jak to wszystko działa, jak działają te wszystkie technologie związane z maszynami elektrycznymi, żeby nie bać się coś, no właśnie, bo nie będę się bał konsekwencji tego, że to popsuję, ponieważ działam w wirtualnej rzeczywistości, to może też łatwiej będzie pewne rzeczy zrozumieć, dlaczego coś działa, dlaczego nie mogę tych uzwojeń połączyć inaczej, dlaczego tego wir-, wirnika nie mogę wsadzić akurat do tego stojana, bo nie będzie działało, bo się coś zepsuje.
I też chyba dużo takich aspektów technicznych, bo będziemy zobaczyć, aha, że ten wirnik ma na przykład taki żłobek, inny ma inny typ żłobka, tutaj mamy uzwojenie.
Tak? Co to jest ten żłobek? Co to jest ten żłobek w tej maszynie?
Właśnie, co to jest żłobek, ząb.
Tak?
Tutaj mamy uzwojenie, a w innym silniku jest klatka i na przykład jakie to są różnice między tymi danymi typami silników. Bo to czasem ciężko pokazać tak na zajęciach.
I to wszystko, to wszystko zobaczy w sposób komfortowy i bezpieczny dla tego studenta.
Dziękujemy bardzo za przybycie do studia i opowiedzenie o właśnie tym projekcie. Trzymamy kciuki, kibicujemy, żeby to się udało, na pewno się uda. No i czekamy na efekty.
My też z niecierpliwością czekamy na efekty, tak.
Tak, powodzenia.
<laughs> Tego projektu. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.